Wiesz, że ja lubię ramować. Oj, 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 oj. O, dobra, wylądowałem. Ty, jakie mam światła dziwne miałem przez chwilę w tym tunelu. Tank mi się wyłączył. Jaki pokaz laserów zrobiłeś? Kurde, leżę. Wallhack. Wytopić się nie mogę. A po co nagrywasz? Chyba wasz. Nie. Twarz. No i weź tutaj wyląduj, no takim samochodem. Ło. Byłem. No jestem. To i tak mi nie zaliczy i wygrasz. No weź, że przewróciłeś mnie, chamie. Skrobany chamie. Ha, ha, ha. Kurde, wpadłem. No i ląduję, ląduję, wylądować nie mogę. Ale magnesem manewruję.